Upadek kabały, sequel, odcinek 12. Tłumaczenie i lektor Rafał Kędzierski. Wszystko, co widzieliśmy w poprzednich odcinkach, to dziecinna zabawa w porównaniu z tym, czym zamierzamy się z wami podzielić. Narzędzie apokaliptyczne tak potężne, że może oznaczać koniec ludzkości jako wolnego i suwerennego gatunku. Trzymajcie się swoich miejsc, gdy idziemy dalej w dół króliczej nory.
We have spent 4 episodes on Bill Gates, our self-proclaimed philanthropist.
Poświęciliśmy 4 odcinki na Billu Gatesie, który jest samozwańczym filantropem.
You might ask yourself, could there possibly be any more evil coming out of this man's mind?
Możesz zadać sobie pytanie, czy może być jeszcze więcej zła wychodzącego z umysłu tego człowieka?
The answer is yes.
Odpowiedź brzmi tak.
We discovered even more darkness to share with you.
Odkryliśmy jeszcze więcej mroku, którym chcemy się z wami podzielić i obiecujemy, że po tym odcinku skończyliśmy z nim i nigdy więcej nie wspomnimy jego imienia.
And we promise, after this episode, we are done with him and we will never mention his name again. Now, we briefly mentioned something big at the end of the previous episode.
A więc krótko wspomnieliśmy o czymś wielkim pod koniec poprzedniego odcinka.
Gates' involvement in what we call gene drive technology, also referred to as extinction technology.
Zaangażowanie Gatesa w to, co nazywamy technologią napędów genowych, zwaną również technologią wymierania.
We are literally talking technology to make entire species or races go extinct.
Mówimy tu dosłownie o technologii pozwalającej na eksterminację całych gatunków lub ras.
According to researchers, the Bill and Melinda Gates Foundation and DARPA are the world's largest funders of gene drive research.
Według naukowców Fundacja Billa i Melindy Gates oraz DARPA są największymi na świecie fundatorami badań nad napędami genowymi.
In short, gene drive organisms are created by genetically engineering a living organism with a particular trait and then modifying the organism's reproductive system in order to always force the modified gene onto future generations, spreading the trait throughout the entire population.
W skrócie, organizmy napędów genowych są tworzone poprzez inżynierię genetyczną żywego organizmu z określoną cechą, a następnie modyfikację systemu reprodukcyjnego organizmu, aby zawsze wymuszać modyfikację genu na przyszłych pokoleniach, rozprzestrzeniając cechę na całą populację.
In order to be able to do that, one has to cut DNA and enable genes to be inserted, replaced, or deleted from DNA sequences.
Aby móc to zrobić, trzeba przeciąć DNA i umożliwić wstawianie genów, zastępowanie lub usuwanie ich z sekwencji DNA.
The research of this amazing technology started off in 2003, massively funded by the Bill and Melinda Gates Foundation.
Badania nad tą niesamowitą technologią rozpoczęły się w 2003 roku, masowo finansowane przez Fundację Billa i Melindy Gates.
It wasn't until 2015, and many, many millions of dollars later, when a breakthrough was reached and Bill Gates had his ticket to his mosquito ball, remember, from part 9?
Do 2015 roku wiele milionów dolarów później, kiedy nastąpił przełom i Bill Gates miał swój bilet na bal komarów. Pamiętacie z części 9?
Now, we have already shown the dangers of gene drive technology.
Już pokazaliśmy niebezpieczeństwa technologii napędów genowych.
Think of the disruption of entire ecosystems.
Pomyślcie o zaburzeniu całych ekosystemów, ale to idzie dalej niż to.
But it goes further than that. Gene drives are classified as synthetic biology, an extreme form of genetic engineering.
Napędy genowe są klasyfikowane jako biologia syntetyczna, ekstremalna forma inżynierii genetycznej.
Synthetic biology has been a field of interest of both Bill Gates and the US military and many other militaries around the world.
Biologia syntetyczna była polem Billa Gatesa i wojska USA oraz wielu innych armii na całym świecie.
Both Gates and DARPA, plus a secretive group of military advisors known as the Jason Group, have been investing insane amounts of money into synthetic engineering.
Zarówno Gates, jak i DARPA oraz tajna grupa doradców wojskowych znana jako Grupa Jason inwestują szalone sumy pieniędzy w inżynierię syntetyczną.
Now, bearing in mind the possibilities of using this technology to create bioweapons, gene drives might be a marvel of technology, but in the wrong hands, it can and will have disastrous outcome.
Mając na uwadze możliwości wykorzystania tej technologii do tworzenia broni biologicznej, napędy genowe mogą być cudem techniki, ale w nieodpowiednich rękach mogą mieć i będą miały katastrofalne skutki.
Gates has made sure that the future of gene drive extinction technology is secured.
Gates zadbał o to, aby przyszłość technologii wymierania za pomocą napędów genowych była zabezpieczona.
He bankrolled the technology development, he shaped the narrative, he picked the policy negotiators, and even paid the lobbyists.
On finansował rozwój technologii, on kształtował narrację, wybierał negocjatorów politycznych, a nawet opłacał lobbystów.
Just to give you an idea of how powerful this man is, in early 2015, the National Academies of Sciences, Engineering and Medicine announced that they would have a major inquiry into gene drives.
Aby uzmysłowić Państwu, jak potężny jest to człowiek, na początku 2015 roku Narodowe Akademie Nauk, Inżynierii i Medycyny ogłosiły, że przeprowadzą szeroko zakrojone badania nad napędami genowymi.
The study did not explore just the science of gene drives, but also aimed to frame issues around policy, ethics, risk assessment, governance, and public engagement around gene drives.
Zbadają nie tylko kwestie naukowe związane z napędami genowymi, ale także kwestie związane z etyką polityczną, oceną ryzyka, zarządzaniem i zaangażowaniem społecznym w odniesieniu do napędów genowych.
It was sponsored by DARPA and the Bill and Melinda Gates Foundation through the National Institutes of Health and the Foundation for the National Institutes of Health.
Badanie było sponsorowane przez DARPA oraz Fundację Billa i Melindy Gatesów za pośrednictwem Narodowych Instytutów Zdrowia i Fundacji Narodowych Instytutów Zdrowia. Niektórzy z członków panelu byli odbiorcami funduszu Gatesa.
Several panel members were recipients of Gates funds. The Bill and Melinda Gates Foundation also channeled money into the MIT Media Lab to promote gene drive technology.
Fundacja Billa i Melindy Gatesów przekazała również pieniądze do MIT Media Lab, aby promować technologię napędów genowych. MIT Media Lab przy okazji trafiła do wiadomości, kiedy ujawniono, że otrzymała darowiznę od nikogo innego jak skazanego gwałciciela dzieci Jeffrey'a Epsteina.
This Media Lab, by the way, came into the news when it was revealed it had received donations from none other than convicted child rapist Jeffrey Epstein.
W 2019 roku Media Lab dostało 2 miliony dolarów od Gatesa przez Epsteina.
In 2019, the Media Lab got $2 million from Gates through Epstein. Funny how things always come back and bite you in the butt, right, Bill?
Zabawne, jak rzeczy zawsze wracają i gryzą cię w tyłek, prawda, Bill?
Synthetic biology has become a multi-billion-dollar industry.
Biologia syntetyczna stała się wielomiliardowym przemysłem.
Investment firms estimate that the industry will be worth $85 billion by 2030.
Firmy inwestycyjne szacują, że przemysł ten będzie warty 85 miliardów dolarów amerykańskich do 2030.
That's an awful lot of money.
To bardzo dużo pieniędzy.
We're talking about an industry that creates synthetic ingredients for the food industry, medicines, and lab-grown food products.
Mówimy o przemyśle, który tworzy syntetyczne składniki dla przemysłu spożywczego, leków i produktów spożywczych wyhodowanych w laboratorium.
In other words, it creates something artificially that does not exist in the natural world.
Innymi słowy, tworzy coś sztucznego, co nie istnieje w świecie naturalnym.
Now, once again, that can either be a blessing or a curse, depending on whose hands it ends up in.
Po raz kolejny, może to być błogosławieństwo lub przekleństwo, w zależności od tego, w czyich rękach to skończy.
As we have seen, synthetic biology is all about changing DNA into the so-called perfect mode.
Jak widzieliśmy, biologia syntetyczna polega na zmianie DNA w tak zwany tryb idealny.
Which could be absolutely brilliant.
Co może być absolutnie genialne.
It could mean the end of disease.
Może to oznaczać koniec chorób.
Our DNA could be programmed to fight AIDS, for instance, or even hereditary diseases, such as autoimmune diseases or certain types of cancer.
Nasze DNA może być zaprogramowane do walki z AIDS na przykład, lub nawet z chorobami dziedzicznymi takimi jak choroby autoimmunologiczne lub niektóre rodzaje raka.
They could be eliminated for good.
Może to być wyeliminowane na dobre.
Can you imagine the absolutely wonderful breakthrough in medical science?
Czy możesz sobie wyobrazić absolutnie wspaniały przełom w naukach medycznych?
However, in the wrong hands, it could be disastrous.
Jednak w niewłaściwych rękach może to być katastrofalne.
First of all, it would be a very expensive way forward, meaning only the very rich people would be able to buy good health, good genes, while the ordinary people would have to wait for traditional medical treatment.
Po pierwsze, będzie to bardzo drogi sposób w przyszłości, co oznacza, że tylko bardzo bogaci ludzie będą mogli kupić dobre zdrowie i dobre geny, podczas gdy zwykli ludzie będą musieli czekać na tradycyjne leczenie.
Now, don't get me wrong, we are pro-advanced, but when Bill Gates comes into the equation, we are highly alerted.
Teraz nie zrozumcie mnie źle, jesteśmy za postępem. Ale kiedy Bill Gates wchodzi do równania, jesteśmy bardzo czujni.
As we have seen in previous episodes, Gates is a eugenics fanatic.
Jak widzieliśmy w poprzednich odcinkach, Gates jest fanatykiem eugeniki.
The step from eugenics to synthetic biology is only a small one.
Krok od eugeniki do biologii syntetycznej jest bardzo mały.
Remember the Nazis and their efforts to create a pure race?
Pamiętasz nazistów i ich wysiłki, aby stworzyć czystą rasę?
Tall, athletic people with white skin, blonde hair and blue eyes?
Wysokich, atletycznych ludzi z białą skórą, blond włosami i niebieskimi oczami?
The Aryan race?
Rasę aryjską?
Well, guess what? A new term has been coined for eugenics.
Więc zgadnij co? Nowy termin został ukuty dla eugeniki.
Designer babies.
Designer babies.
We are not kidding you.
Nie żartujemy.
When you have enough money, you can actually tell your synbio doctor what kind of baby you want to give birth to.
Kiedy masz wystarczająco dużo pieniędzy, można rzeczywiście powiedzieć synbiolekarzowi, jaki rodzaj dziecka chcesz urodzić.
Green eyes? Dark skin?
Zielone oczy?
A boy or a girl?
Ciemna skóra? Chłopiec lub dziewczyna?
Highly intelligent?
Wysoce inteligentny?
A natural-born leader?
Naturalny urodzony przywódca?
You name it, they will program it.
Ty powiesz, oni będą programować.
A few cells in a petri dish, which will then be placed in your womb, or in an artificial womb, yet another marvelous technology from the Netherlands.
Kilka komórek w szalce Petriego, które następnie zostaną umieszczone w twoim łonie lub w sztucznym łonie. Jeszcze jeden cud technologii z Holandii.
We think you know by now that when Mr.
Myślimy, że wiesz już, że kiedy pan Gates jest w coś zaangażowany, to trzeba być ostrożnym w przypadku szczepionek, w przypadku biologii syntetycznej.
Gates is involved, one has to be cautious. Be it vaccines, be it synthetic biology. When Gates promotes it and puts millions into it, something is off.
Kiedy Gates promuje to i stawia swoje miliony w coś, to coś jest nie tak.
Back to the food industry.
Wracając do przemysłu spożywczego, Gates i jego ostatnie inwestycje obejmują Impossible Foods i Beyond Meat.
Gates' latest investments include Impossible Foods and Beyond Meat that make processed meat-like burgers from a synthetic biology-derived blood substitute.
Przetworzone mięso jak hamburgery z substytutu krwi pochodzącego z biologii syntetycznej.
Sounds marvelous, doesn't it?
Brzmi cudownie, czyż nie?
I mean, we have been vegetarians for decades out of sheer love for animals, and we would welcome any new and tasty veggie burger.
Mam na myśli, byliśmy wegetarianami przez dziesięciolecia z czystej miłości do zwierząt. Każdy nowy i smaczny wegeburger będzie przywitany miło.
But from the hands of Bill Gates?
Z rąk Billa Gatesa?
Seriously?
Poważnie?
When a man who is an enthused depopulation advocate starts producing our food?
Człowiek, który jest entuzjastycznym adwokatem depopulacji, zaczyna produkować naszą żywność?
Not a good thing.
Nie jest to dobrą rzeczą.
Let's have a closer look, shall we?
Przyjrzyjmy się bliżej, dobrze?
After all, more and more viewers are concerned about the welfare of the planet and the animals that live on it.
W końcu coraz więcej widzów jest zaniepokojonych dobrobytem planety i zwierząt, które na niej żyją.
Beyond Meat was founded in 2009 in California, but the first burgers didn't hit the market until 2012.
Beyond Meat została założona w 2009 roku w Kalifornii, ale pierwsze hamburgery trafiły na rynek dopiero w 2012.
In less than 3 years, the company went straight to the stock market, where its shares exploded 840% during its first 3 months being listed.
W mniej niż 3 lata firma trafiła prosto na giełdę, kiedy to jej akcje eksplodowały o 840% w ciągu pierwszych 3 miesięcy bycia notowanym na giełdzie.
Investment firms said they had never seen anything like it.
Firmy inwestycyjne powiedziały, że nigdy nie widziały czegoś podobnego.
As of March 2021, Beyond Meat has a market value of $8.16 billion.
W marcu 2021 Beyond Meat ma wartość rynkową 8,16 miliarda dolarów.
For a bunch of veggie burgers?
Za garść wegetariańskich burgerów?
Really?
Naprawdę?
Impossible Foods was founded in 2011, also in California.
Impossible Foods została założona w 2011 roku również w Kalifornii.
Its first burgers hit the market in 2016.
Jej pierwsze hamburgery trafiły na rynek w 2016.
Contrary to Beyond Meat, Impossible Foods is not on the stock market.
W przeciwieństwie do Beyond Meat, Impossible Food nie jest na giełdzie.
It earns its funding from venture capital funds and celebrity investors like Bill Gates.
Czerpie funduszy z funduszy Venture Capital i inwestorów celebrytów takich jak Bill Gates.
The company has brought in $1.4 billion.
Firma przyniosła 1,4 miliarda dolarów.
Its current value is estimated at $4 billion.
Jej obecna wartość jest szacowana na 4 miliardy dolarów podczas edycji tego odcinka.
As we were editing this episode, news arrived that Impossible Foods is ready to move forward to the stock market with an estimated value of $10 billion US.
Wiadomości przybywa, że Impossible Food jest gotowe, aby ruszyć dalej na giełdę o szacunkowej wartości 10 miliardów dolarów.
Once again, for a bunch of veggie burgers?
Po raz kolejny, za garść wegetariańskich burgerów?
Well, it's not just veggie burgers.
Cóż, to nie tylko wegetariańskie burgery.
It's synthetic biology products.
To produkty biologii syntetycznej. To właśnie w tym kierunku idą pieniądze.
That's where the money is going.
To o to chodzi człowiekowi takiemu jak Bill Gates.
That's what a man like Bill Gates is so excited about. If he were truly thrilled about vegetarian food, he would have invested in companies like the Vegetarian Butcher or Quorn, right?
Gdyby był naprawdę zachwycony wegetariańskim jedzeniem, zainwestowałby w firmy takie jak Vegetarian Butcher or Quorn, prawda?
The truth is, Gates couldn't care less about the well-being of animals.
Prawda jest taka, że Gatesa nie obchodzi dobro zwierząt.
He is into depopulation, eugenics, GMOs, and now synthetic biology.
Zajmuje się depopulacją, eugeniką, GMO, a teraz biologią syntetyczną.
Why?
Dlaczego?
So he can play God.
Bo może pobawić się w Boga.
Synthetic biology means redesigning life.
Biologia syntetyczna oznacza przeprojektowywanie życia.
New biological systems are created, systems that do not exist in nature.
Tworzone są nowe systemy biologiczne, które nie istnieją w przyrodzie.
Jest to rozszerzona wersja inżynierii genetycznej.
It is the extended version of genetic engineering.
Według biologów syntetycznych organizmy stworzone za pomocą biologii syntetycznej byłyby uważane za nowe gatunki.
According to synthetic biologists, organisms created by means of synthetic biology would be considered new species, a complete biological system that could not have evolved from nature and would even have to be classified in a separate domain of life.
Kompletne systemy biologiczne, które nie mogły wyewoluować z natury i musiały nawet by zostać zaklasyfikowane jako oddzielne formy życia.
Playing God.
Zabawa w Boga. Jak powiedzieliśmy wcześniej, może to być przekleństwem lub błogosławieństwem, w zależności od tego, kto jest twórcą.
Like we said before, this can be a curse or a blessing, depending on who is the creator. A beautiful example of SynBio is a bacterial system capable of avoiding the immune system, of sensing tumor cells, of invading and destroying them, and then self-destruct after a programmed time.
Pięknym przykładem SynBio jest system bakteryjny zdolny do unikania systemu immunologicznego, wyczuwania komórek nowotworowych, inwazji i niszczenia ich, a następnie samozniszczenia po zaprogramowanym czasie.
Or how about this one?
A co jeśli chodzi o tą algę, która jest zdolna do produkcji biopaliw z dwutlenku węgla?
An alga that is capable of producing biofuels from carbon dioxide. Wonders of technological advance.
Cuda postępu technologicznego.
But in the wrong hands?
Ale w niewłaściwych rękach?
Take that same bacterial system we just mentioned.
Weź ten sam system bakteryjny, który właśnie wspomnieliśmy, i pomyśl o zaprogramowaniu go do atakowania systemu immunologicznego zamiast komórek nowotworowych, następnie pozwól mu na samozniszczenie po zaprogramowanym czasie i przyczyna śmierci nigdy nie zostanie odkryta poprzez autopsję.
How about programming it to attack the immune system instead of cancer cells? Then let it self-destruct after a programmed time, and the cause of death will never be discovered through autopsy. For people like Bill Gates, synthetic biology is an absolute blessing.
Dla ludzi takich jak Bill Gates syntetyczna biologia jest absolutnym błogosławieństwem.
The term was well chosen.
Termin został dobrze dobrany.
The word biology does wonders, like sustainability.
Słowo biologia czyni cuda, jak zrównoważony rozwój.
It has a direct association with nature.
Ma bezpośrednie skojarzenie z naturą.
Green, eco, marvelous psychological effect.
Zielony, ekologiczny, cudowny efekt psychologiczny.
Whereas the word GMO is now connected to certain doubts concerning the health of people and planet.
Zwłaszcza gdy słowo GMO jest teraz związane z pewnymi wątpliwościami dotyczącymi zdrowia ludzi i planety.
Furthermore, definitions of synthetic biology are still changing.
Ponadto definicje biologii syntetycznej wciąż się zmieniają i jeśli chodzi na przykład o zatwierdzenie przez FDA, to wszystko kręci się wokół definicji.
And when it comes to, for instance, FDA approval, it's all about definitions. Right now, believe it or not, manufacturers of products that are based on SynBio do not legally have to disclose this.
Wierzcie lub nie, producenci produktów opartych na SynBio nie muszą tego ujawniać.
They do not have to label their products GMO, as the definition of SynBio is slightly different, even though it is much more extreme than GMO.
Nie muszą też oznaczać swoich produktów jako GMO, ponieważ definicja SynBio jest nieco inna, choć znacznie bardziej ekstremalna niż GMO.
And that is exactly what we see with the products of Beyond Meat.
To jest dokładnie to, co widzimy z produktami Beyond Meat.
Its founder, Ethan Brown, doesn't mention SynBio in interviews.
Jego założyciel Ethan Brown nie wspomina o SynBio w wywiadach.
It cannot be found on the company's website and or its packaging.
Nie można go znaleźć na stronie internetowej firmy i wszystkich jej opakowaniach. Co gorsza, produkty Beyond Meat uważają, że są wolne od GMO.
What's even worse, Beyond Meat states their products are GMO-free. SynBio, yes, but that does not have to be disclosed.
SynBio, tak, ale to nie musi być ujawnione.
Jak powinniśmy to postrzegać?
How should we call this? It's legal, all right, but only because of the flaws in the system.
To jest legalne, prawda? Ale tylko z powodu wad w systemie.
We would definitely call this consumer deceit.
Zdecydowanie nazwalibyśmy to oszustwem konsumentów.
Now, the funny thing is, on its website, Beyond Meat doesn't even claim to be producing vegetarian or vegan products.
Teraz zabawne jest to, że na swojej stronie internetowej Beyond Meat nawet nie twierdzi, że produkuje wegetariańskie lub wegańskie produkty.
They say their products are plant-based.
Mówi, że ich produkty są oparte na roślinach, ale nie ma wzmianki o tym, że ich produkty są odpowiednie dla wegetarian lub wegan.
There's no mention of their products being suitable for vegetarians or vegans. At least not when we produced this episode.
Przynajmniej nie wtedy, gdy produkowaliśmy ten odcinek.
What about the products as they are sold in the shops?
Co z produktami, które są sprzedawane w sklepach Beyond Meat?
Beyond Meat put on some of its products the words vegan or vegetarian, but not on all.
Umieszcza na niektórych swoich produktach słowo wegański lub wegetariański, ale nie na wszystkich.
Far from it. From a marketing point of view, this strikes us as odd.
Z marketingowego punktu widzenia to uderza nas jako dziwne.
It uses the icons for no GMOs, no soy or gluten, and kosher.
Używa ikony pełne bez GMO, nie zawiera soi ani glutenu i jest koszerna. Słowo kiełbasa na bazie roślin nic nie znaczą.
The words plant-based sausage mean nothing. It can be based on plants, but still contain meat.
Może być oparta na roślinach, ale nadal zawierać mięso.
So don't be fooled by the words plant-based.
Więc nie daj się zwieść słowom na bazie roślin.
So, what is the main secret of Beyond Meat's bleeding burgers that they are so proud of?
Więc jaki jest główny sekret Beyond Meat? Krwawiących burgerów, z których są tak dumni.
Red beet juice.
Sok z czerwonego buraka.
Believe it or not, after years of developing vegetarian burgers by many other companies, nobody came up with the idea to use red beet juice to mimic the bleeding of meat?
Wierz mi lub nie, ale po latach rozwijania wegetariańskich hamburgerów przez wiele innych firm nikt nie wpadł na pomysł, aby użyć soku z czerwonego buraka do naśladowania krwawienia mięsa?
<laughs> Are you kidding me?
Żartujesz sobie?
That's not exactly rocket science, is it?
To nie jest jakaś konstrukcja rakiety, prawda?
You want to know why it was never discovered before?
Chcesz wiedzieć, dlaczego to nigdy nie zostało odkryte?
Because it doesn't work.
Bo to nie działa.
Try it.
Spróbuj tego.
Red beet juice does not turn into a juicy burger taste when fried.
Sok z czerwonego buraka nie zamienia się w soczysty smak burgera po usmażeniu.
It just doesn't have that bloody iron taste to it.
Po prostu nie ma tego cholernego smaku.
Beyond Meat's secret is synthetic biology, and that has nothing to do with healthy veggie burgers.
Sekretem Beyond Meat jest syntetyczna biologia. I to nie ma nic wspólnego ze zdrowymi wegetariańskimi burgerami.
How about Impossible Foods?
A co z Impossible Food? Ich sekretem jest him, genetycznie modyfikowana soja, leghemoglobina.
Their main secret is heme, genetically engineered soy leghemoglobin. According to scientific advisor to Impossible Foods, Dr.
Według naukowego doradcy Impossible Food doktora Michaela Eisena, aby zapewnić smaczną alternatywę dla mięsa zwierzęcego wytworzonego z roślin, potrzebujesz dużo himu, a aby uzyskać him, potrzebujesz inżynierii genetycznej.
Michael Eisen, in order to provide tasty alternatives to animal meat made from plants, you need lots of heme. And to get heme, you need genetic engineering. Impossible Foods makes this GMO heme by taking DNA from the root of soy plants, where a small amount of heme is produced, and inserted into genetically engineered yeast that is then fermented to mass-produce GMO heme.
Impossible Food produkuje to GMO, pobierając DNA z korzeni roślin sojowych i umieszczając je w genetycznie modyfikowanych drożdżach, fermentuje w celu masowej produkcji GMO.
Well, at least they are honest about the GMOs, but mind you, this synbio substance has never been consumed before.
Cóż, przynajmniej są szczerzy w kwestii GMO. Ale pamiętajcie, że ta symbiotyczna substancja nigdy wcześniej nie była spożywana i nikt nie wie, jakie będą jej skutki dla ciała i umysłu po spożyciu pewnych ilości przez pewien czas.
Nobody knows what the effects will be on the body and mind after consuming certain quantities for a certain amount of time. On its website, Impossible Food doesn't claim to be producing vegetarian or vegan products either, just like Beyond Meat.
Na stronie internetowej Impossible Food nie szczyci się produkcją wegetariańskich lub wegańskich produktów, podobnie jak Beyond Meat.
They too only state that products are plant-based.
One również tylko stwierdzają, że produkty są oparte na roślinach.
The packaging of their products tell us they do not contain animal hormones or antibiotics.
Opakowania ich produktów mówią nam, że nie zawierają hormonów zwierzęcych lub antybiotyków.
Excuse me?
Przepraszam?
That is not quite the same as vegetarian or vegan, now is it?
To nie jest dokładnie to samo, co wegetariańskie lub wegańskie. Nawet nie blisko.
From a marketing point of view, the packaging seems cheap and not appealing at all.
Z marketingowego punktu widzenia opakowanie wydaje się tanie i nieatrakcyjne.
Not quite what one would expect from a multi-billion enterprise, right?
Nie jest to, czego można by oczekiwać od multimiliardowego przedsiębiorstwa, prawda?
Impossible Foods does show us the icon of bioengineered, which looks tempting as an eco and green, but don't be fooled.
Impossible Food pokazuje nam ikonkę bioinżynierii, która wygląda kusząco. Jako iko i zielony, ale nie dajcie się nabrać.
Remember this icon.
Pamiętajcie o tej ikonie.
No matter how good it looks, it means trouble.
Nieważne jak dobrze wygląda, to oznacza kłopoty.
We advise you to stay away from it.
Radzimy wam trzymać się od tego z daleka.
We mean it when we say that we truly wanted these miracle burgers to be the real thing, but after careful consideration, we turned them down.
Naprawdę mamy to na myśli, kiedy to mówimy, że naprawdę chcielibyśmy, aby te cudowne burgery były prawdziwą rzeczą, ale po dokładnym rozważeniu odrzuciliśmy je.
They are not the vegetarian product people are looking for.
Nie są one wegetariańskim produktem, którego ludzie szukają. To najzwyczajniej w świecie GMO i SynBio.
They are GMO'd and syn-bioed. And we tasted them.
Próbowaliśmy ich.
They taste like meat.
Smakują jak mięso.
Full-on juicy meat.
Pełne, soczyste mięso.
Now, we don't know what's causing that, but we do not believe it's because of red beet juice or heme.
Nie wiemy, co jest przyczyną tego, ale nie wierzymy, że to z powodu soku z czerwonego buraka lub himu.
Could it be the result of certain flavor enhancers?
Czy może to być wynik niektórych wzmacniaczy smaku?
Did you know that some of the most powerful flavor enhancers are based on human embryonic kidney cells?
Czy wiesz, że niektóre z najpotężniejszych wzmacniaczy smaku są oparte na ludzkich embrionalnych komórkach nerek?
HEK293 cells? In other words, kidney cells taken from a human aborted baby?
80K253 cells? Innymi słowy, komórki nerek pobrane z ludzkiego abortowanego dziecka.
Ever heard of Senomyx?
Słyszałeś kiedykolwiek o Senomyx?
A biotech company from California, bought by Firmenich from Switzerland in 2018?
Firma biotechnologiczna z Kalifornii, zarządzana przez Firmenich ze Szwajcarii w 2018, biznes, który otrzymał 7,5 miliona dolarów od fundacji Billa i Melindy Gates.
The business that received $7.5 million from the Bill and Melinda Gates Foundation? We know, too far-fetched, right?
Wiemy, posunięte za daleko.
<laughs> I mean, can you imagine? Beyond Meat and Impossible Foods containing fetus kidney cells to add the meat flavor?
Mam na myśli, czy można sobie wyobrazić Beyond Meat i Impossible Food zawierające komórki nerek płodu, aby dodać smak mięsa, bez informowania nas?
Without telling us?
I mean, we know that a lot of products contain these human embryo kidney 293 cells to increase their taste.
To znaczy, wiemy, że wiele produktów zawiera ten ludzki zarodek nerki, komórkę HEK 293, aby zwiększyć ich smak.
But come on, fake veggie burgers?
No ale daj spokój. Fałszywe wegetariańskie burgery?
Nah, we're pretty sure that the fact that the location of the production facility of Impossible Foods in Oakland, California, being right across the street from Planned Parenthood is just a creepy coincidence.
Na. Jesteśmy całkiem pewni, że fakt, że lokalizacja produktu zakładu produkcyjnego Impossible Food w Oakland z Kalifornii jest tuż po drugiej stronie ulicy od Planned Parenthood i jest to tylko i wyłącznie niepokojący zbieg okoliczności.
Just like the fact that the production facility of Beyond Meat is only a few minutes' drive from 3 Planned Parenthood clinics.
Tak jak fakt, że zakład produkcyjny Beyond Meat jest tylko kilka minut drogi od trzech klinik Planned Parenthood. Po prostu niepokojący przypadek.
Just a creepy coincidence. Although, in 2018, Beyond Meat partnered up with Zandbergen, world's finest meat from the Netherlands.
W 2018 Beyond Meat nawiązało współpracę z John Zandbergen, światowej klasy mięsa z Holandii, które pierwotnie były rzeźnią, a teraz jest importerem mroźnego mięsa z całego świata.
That's right, originally a butcher and now an importer of frozen meat from across the world. Zandbergen states it is proud to be working with Beyond Meat that has replaced meat protein by plant protein.
Sunbelt States jest dumne ze współpracy z Beyond Meat, które zastąpiło białko mięsne białkiem roślinnym.
Synthetic biology, all right.
Syntetyczna biologia, jasne?
Creating new species, remember?
Tworząc nowe gatunki, pamiętasz?
Replacing meat protein by plant protein doesn't exactly make it vegetarian, now does it?
Zastąpienie białka mięsnego białkiem roślinnym nie czyni go wegetariańskim, prawda?
Oh, and guess what?
I zgadnijcie co?
Beyond Meat's manufacturing facility in the Netherlands is only 7 minutes away from an abortion facility, the Emma Clinic, in the city of Enschede.
Zakład produkcyjny Beyond Meat w Holandii znajduje się tylko 7 minut drogi od innej kliniki aborcyjnej Emma w mieście Enschede. Pamiętaj, że w Holandii jest tylko 15 placówek aborcyjnych.
Bearing in mind the Netherlands only has 15 abortion facilities, what are the odds?
Więc jakie są szanse?
Gates now believes the wealthiest countries should switch to eating 100% synthetic beef in order to help combat climate change.
Gates uważa, że najbogatsze kraje powinny przestawić się na jedzenie 100% syntetycznej wołowiny, aby pomóc w walce ze zmianami klimatycznymi.
Of course, climate change.
Oczywiście, zmiany klimatyczne.
If you can't blame it on COVID, blame it on climate change.
Jeśli nie można czegoś zwalić na COVID, to na zmiany klimatyczne.
Now, the poor countries cannot afford synthetic meat, so they can continue eating real meat.
Teraz biedne kraje nie mogą sobie pozwolić na syntetyczne mięso, więc mogą nadal jeść prawdziwe mięso.
But that will have to be GMO, of course.
Ale będzie to musiało być GMO. Oczywiście.
Bill Gates has taken over our food supply.
Bill Gates przejął nasze zaopatrzenie w żywność.
He GMO'd our seeds, and now he's getting rid of the American beef industry.
Nafaszerował GMO nasze plony, a teraz pozbywa się amerykańskiego przemysłu wołowego.
He is destroying farming and he's buying up farmland.
Zakłócając rolnictwo, kupuje ziemię uprawną. W ten sposób wkrótce będzie kontrolował każdy aspekt naszej żywności.
This way, he will soon control every aspect of our food, how it is produced, what is put into it.
Jak jest produkowana, co jest w nią włożone.
Gates will do in the US and Europe what he has already done in Africa and India.
Gates zrobi w USA i Europie to, co już zrobił w Afryce i Indiach.
He will force you to obey his rules and regulations.
Zmusi cię do przestrzegania jego zasad i przepisów.
If you disobey, you will be fined, thrown in jail, and you will be refrained from food, the number one necessity in life.
Jeśli nie będziesz posłuszny, zostaniesz ukarany grzywną, wtrącony do więzienia i zostaniesz powstrzymany od jedzenia. Numer 1 konieczności w życiu.
Gates has found yet another way to subjugate us completely and utterly to his whims and wishes.
Gates właśnie znalazł kolejny sposób na podporządkowanie nas całkowicie i bez reszty swoim zachciankom i życzeniom.
Now, if that doesn't worry you, we don't know what will.
Jeśli to cię nie martwi, to nie wiemy, co cię zmartwi.
Well, maybe this will.
O, może to.
All current COVID vaccines are the result of synthetic biology.
Wszystkie obecne szczepionki COVID są wynikiem syntetycznej biologii.
All of them.
Wszystkie.
They have not been tested.
Nie zostały przetestowane, nie są zatwierdzone, są określane jako GRAS, ogólnie uznane za bezpieczne, co nie oznacza absolutnie nic, i są w fazie eksperymentalnej do 2023 roku.
They are not approved. They are referred to as GRAS, generally recognized as safe, which means absolutely nothing. And they are in an experimental phase until 2023. Let that sink in.
I niech to zapadnie w pamięć.
You are part of a massive medical experiment.
Jesteś częścią ogromnego eksperymentu medycznego.
By injecting a SynBio product into your body, you could be changed into one of Gates's products, a SynBio genetically modified product.
Wstrzykując produkt SynBio do swojego ciała, możesz zostać zmieniony w jeden z produktów Gatesa. Symbiogenetycznie zmodyfikowany produkt.
After everything we have shown you in the previous episodes about Bill Gates, exactly how safe does that make you feel?
Po tym wszystkim, co pokazaliśmy Wam w poprzednich odcinkach o Billu Gatesie, dokładnie jak bezpiecznie się czujecie.
Now, during the very first seconds of this episode, we promised you that this would be the last one about Gates.
W pierwszych sekundach tego odcinka obiecaliśmy Wam, że to będzie ostatni z naszych Gatesów i to był naprawdę nasz zamiar.
And that was truly our intention. I mean, we are so fed up with him.
To znaczy, mamy go tak dość, że nie macie pojęcia.
You have no idea. But as we are approaching the critical half hour, we're afraid there's just a few more things about him that will put things into perspective in a way you've probably not seen before.
Ale zbliżamy się do krytycznej pół godziny, obawiamy się, że jest jeszcze kilka rzeczy o nim, które pozwolą wam spojrzeć na sprawy z innej perspektywy w sposób, którego prawdopodobnie wcześniej nie widzieliście.
Bear with us and move along to part 13.
Zostań z nami. Przechodzimy do części 13. Dziękuję.